Raz, raz. Siemanko, z tej strony KMik i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak. I słuchaj, tam nie ta ludzie. Postanowiłem, że dalej będą normalnie odcinki. Myślę, że co tydzień. I tak, no, szukam miejsca na domek i postanowiłem, że zrobimy tak. Myślę, że gdzieś w tych okolicach będzie domek. Ja pozbieram sobie surowce, zacznę budować. Tutaj powinno się to do backpacka zbierać, no ale dobra. Wybuduję domek, albo w trakcie budowy wam pokażę. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Jak widzicie, na jedzenie nie narzekam. Bo tych jabłuszek, te jabłuszka są świetne, powiem wam. Trochę takie, wiecie, no, sprytne, no ale dobra. To w takim razie do następnej części odcinka. Siemanko, z tej strony KMik i witam was już w drugiej części. Jak widzicie, trochę poszedłem się spać i wcisnąłem F8 po drodze. Tak, słuchajcie, widzieliście taki dziwny bug, że to łóżko jest zajęte. To było dziwne. I tak, słuchajcie. Tutaj planuję nasz domek. Wykopałem sobie tutaj w górze takie miejsce wypoczynkowe. Tutaj mamy łóżeczko dla Harry'ego Pottera. A tutaj skrzyneczki. Jest, patrzcie, patrzajcie, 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 mam 18 diaksów. No, patrzajcie. I tak, co jeszcze tam? Tu będzie gdzieś domek, myślę, że w tamtym kierunku. Dobra, to słuchajcie, ja się zabieram za domek i do następnej części. I teraz ja się was pytam, what is this? Siemanko, witam was w kolejnej części mojego odcinka. I tak, słuchajcie, zrobiłem ten domek. Tak, tak, tak. Słuchajcie, domek ma dosyć podobny układ do domku NK, ale to nie jest ten sam domek absolutnie. Tylko jest to trochę podobny domek. Tak, jest dzisiaj ze mną jeszcze tak w tej gościnnej części. Halo, odezwij się, człowieku.
Ale co, no ja miałem być cicho, nic się nie odzywać, nie?
Teraz to już się może odzywać, dobra.
Aha, no dobra, to trzeba było mówić.
KG 1204, tak. Taki znany.
No po głosie by rozpoznali, bo badziewny mikro.
A, tam. Ty masz mikro to z laptopa?
Nie, na słuchawkach.
A, w ten sposób. Ja nie, ja mam takie fajne, wiesz, które to proste.
Z tego traktera.
No tak, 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 tak.
A i słuchajcie, mówię tutaj do widzów, że możliwe, że niedługo zaczną się fajne rzeczy.
Sorry za jak coś.
A mianowicie zaczniemy nagrywać z Xboxa. Tak! A może ty będziesz w którym odcinku KG?
Na kompie tak.
A ja mówię na Xboxie.
Aha, no to przez rozmowę tak. Ale nie.
Nie, przyjdziesz do mnie po prostu i se porobimy.
Po co, jak można gadać przez Skype'a, przez Kinecta?
What is this? Wiem, że można, ale do tego trzeba mieć live, tak?
Nie.
Nie?
Raczej.
No dobra, poczekaj, ja tutaj będę widzów oprowadzał. Tak, słuchajcie.
No to oprowadzaj, a ja sobie gram na swoim śnieżki zbieram.
Tutaj jest wyjście.
Już
Dom jest prawie taki sam jak u NK, ale po pierwsze i z innych materiałów, inne rzeczy.
powtarzasz się.
No taki...
Ale się powtarzasz.
Ej, tam nieważne.
<clears throat>
Powiem wam, wygenerowałem sobie taki sam seed, jak on miał. I po prostu na tym seedzie podziałałem. I to jest po prostu to samo co u NK, tylko że w takiej trochę innej kompozycji, inaczej to trochę będzie. No i tak. No piwnica jest taka jak była, tak jak mówię. Tutaj to jest wszystko tak jak było. O, to jest złe. Normalnie to się nie rozczy...
A ja biję świnkę śnieżkami.
Co?
Ja biję świnkę śnieżkami.
A tu mi się jakieś dziwne coś rozwala. Albo gorzej niż rozwala. Ale dobra. Wszystko jest tak jak było u NK, tylko że ja tutaj porobiłem tak samo jak on miał, tylko że pozmieniałem, tak? Nie wiem, trochę mówię,
Świnka mi uciekła.
nie gadaj o pierdołach, wiesz?
O, teraz się popisuję.
Ojejejejaj. I tak.
Jak ta świnka tu wlazła? A tędy.
Poczekaj, ja tu mówię do widzów, słuchaj.
No to mów.
No tak jak mówię, zrobiłem tutaj tak jak miało być.
To mnie to obchodzi.
Chyba nic tutaj nie było. A dlaczego? Właśnie ja mam pytanie, dlaczego to mi się nie chce kilofem rozwalać? O nie, rozwaliło się. A, i wypadło to, co się przepalało.
Ja tą świnkę dobiję rączką i teraz mieczykiem.
Bo cię rozłączę z konfy.
Nie, koblem. Jakie konfy? O, patrz.
No żadnej konfy, no dobra. Tylko ja mówię tu do widzów, a ty mi nie przeszkadzaj, człowieku.
Właśnie.
Słuchajcie.
Dobra, ale mi się łopata kończy.
Słuchajcie, namęczyłem się z tym, żeby to wszystko zrobić, bo tak jak widzicie, to jest z innych materiałów już u NK. U niego to były zwykłe steny, ja tutaj mam stone bricki takie. Tutaj za tymi ścianami podobnie porobiłem crafting table, ale mówię, zasłoniłem, bo to tak średnio wygląda.
Tutaj z kolei, słuchajcie, będzie Towncraft. Tylko że tak jak widzicie tutaj są takie... Czemu ja to kopię kluczem? Właśnie. To był klucz.
No bo nie myślisz.
Wrench. Pokażę tylko widzom, jak to się kraftuje.
O, zrobię sobie szkło. Bo mam piasek nareszcie.
Wrench się robi w taki sposób. Potrzebujemy stone geary i sztabki żelaza. Jest to bardzo prosty crafting, więc...
A co to?
Nie wiem, jakieś dziadostwo mnie bije.
Jakby coś...
I to chyba jeszcze rośnie w dodatku.
Ja nie mówię o tym dziadostwie. Ja mówię o tym tam... Aha, nie tam crafcie, tylko o tym czymś innym. Co mówiłeś, jak to się craftuje.
To ja mówiłem o kluczu.
A, <laughs> hehe.
A klucze są fajne, klucze są świetne. Tak samo postanowiłem tutaj zrobić ogólnie ostatnio się...
Creepuś!
Poczekaj, tylko ja tutaj powiem. Ostatnio się naoglądałem bardzo dużo NK i mówię tak, chcę mieć taki domek.
O! Nie lubię.
Wiem, że istnieje save, ale to jest bez sensu. Bo tak. Ja se zrobię save'a. Ja se pobiorę save'a, no i co z tego?
Daj im save'a, a nie sobie mówisz, a pobiorę se save'a.
Tak, ale pobiorę se save'a i będę miał taki sam dom jak NK. No to jest bez sensu. Bo tak, owszem, ale to jest do pogrania, ale jak ja chcę tutaj widzom przedstawić, to ja chcę po prostu, żeby to było tak jak u NK, ale po mojemu zbudowane.
No dobra, no ale poda się im save, do twój save, tak?
Tak, postaram się podać.
No to najważniejsze, bo oni pewnie będą chcieli save'a.
No tak.
Może. <laughs>
Znaczy, wy zawsze chcecie save.
No na pewno.
No wszyscy, na wszystkich seriach. Tak jak Madzi ciągle dręczyli o to. A ona znów nadal im nie dała. Ja nie wiem, czemu ona nie daje tych save'ów. Ja się zastanawiam.
No ich sprawa. <laughs> Madzi sprawa.
YouTuberów ogólnie. Bo na przykład Husiek tych też chyba nie dawał save'a.
Dawał chyba.
A według mnie to nie. No ale dobra.
A według ciebie to nikt nie dawał save'a.
Nie, no Citrox dawał save'a.
<laughs> A Citrox.
Kto tam jeszcze dawał? Citrox, Wichu nie dawał chyba. Ale ten... O! Sól! Sól! Sól!
Co ty chcesz się wysolować?
Tak!
<clears throat>
Chcę sól.
Po co ci tyle sulu? Czy soli, czy jak to tam mówisz?
Jak widzicie, bywałem tutaj.
A włączysz współdziela, no bo nie chce mi się patrzeć.
No ale no jejku, no dobra, włączę ci, ale będzie...
Nie, no nie włączył, bo mi się będzie mulił też.
Właśnie i mi.
Mniejsza.
O, nieważne.
<laughs> No.
I tutaj jak widzicie, to są ory soli, z tego co wiem. Jak jest sól po angielsku, no egzamin. To jest sól? To nie jest sól. A nie, nie.
Egzamin to egzamin. Kurde, kolega do mnie pisze ciągle.
Ojeny, weź mi lepiej powiedz, jak jest sól. O!
No sól.
Po angielsku pytałem.
O, sól. S-O-U-L. Coś takiego.
Po angielsku.
Nie no, żartuję, poczekaj. Wpiszę w tłumaczu.
<laughs> Ludzie!
<laughs>
Jaki żal.
No co, no się robi tak, a ty nie robisz?
No robię, no ale no
No właśnie, no, to się nie dziw.
Ej, ups.
<laughs> Ej, ej, ups.
I tak, poczekaj, jeszcze tu coś tu powiem małego widzom.
To było dziwne, ale Fox.
To jest piasek, to jest...
Małym widzom?
Słucham?
Małym widzom czy małego widzom?
Powiem coś małego widzom.
O, fajnie.
Coś dziwnie zabrzmiało, a ty będziesz wiedział.
S, U, L. Salt.
Dobrze. Ludzie.
Znalazłem.
Widzicie? To jest odpowiedź, nie wiem, mogę powiedzieć, ile ty masz lat?
Nie!
No dobra.
Nie no, może.
Odpowiedź czwartoklasisty.
No.
No tak. Ktoś, kto się uczy...
Odpowiedź szóst będzie uczył o śmiesznym temacie.
Ktoś, Co? Słuchaj, no ale to się wie, koleś. To są nawet do Minecrafta ci się przyda. A ja uprawiam parkouru.
Jak ty parkouru nie umiesz robić.
Uprawiam parkour.
Parkour. Tak, ty i parkour.
No ta! A...
To odrębna rzecz.
Nieprawda.
<clears throat> No na pewno.
Ej, i słuchajcie, tutaj jest również są te
A oglądasz Dead Island?
watermille. Dead Island. Ostatnimi czasy nie.
Tak. A wiesz, że są nowe odcinki.
Słucham? Nie, nie oglądam. Miałem oglądać, ale po pierwszym odcinku znudziło mnie to.
Wiesz? Madzia cię nudzi?
Ogólnie powiem ci tak, że ogólne serie z Madzią, znaczy może nie tyle z Madzią, to niektóre rzeczy mnie trochę nudzą. I tak, słuchajcie, tu był ten odcinek, gdzie zaczynałem ostatnio. I tu są te itemki, jeszcze muszę poprzenosić. Jak widzicie, 18 diaksów! Tak, tak, tak! Wiem, że zachowuję się debilnie. Ale dobra.
Jak jesteś debilnie debilny.
Bez komentarza. A masz kranik? Bo szukam kranika.
Lol. Lol. Nie wiem, o co ci chodzi.
Taki kranik fajny. O, taki kranik do gumy.
Nie.
Nie wiem, czy...
Ja się zbieram z tej miejscówy.
Nie wiem, czy...
Zbieram wszystkie drewna i spadam. Robię sobie hajzen nowy.
Dobra, słuchajcie. Weźmiemy sobie 6 desek. Nie. Kuba,
Co?
jak skraftować jedną rzecz?
7.
Ale w jakim sensie?
No już nieważne.
Bo cię nie rozumiem.
Wiecie co, będę jeszcze takim debilem.
A ja przez noc będę wędrował. Da się usunąć tego?
Co?
Tego pointa?
Da się. O, kranik, właśnie, tritapa potrzebuję.
A jak?
Wchodzisz w M, wciskasz waypoints.
A jak się... Czekaj. Idę, idę.
Czekaj, ja też sobie zaznaczę waypointa.
Bo mi niepotrzebny. M, no.
Poczekaj, poczekaj, ja tylko napiszę dom, powiedzmy taki ten, taki kolorek, taki kolorek i taki kolorek. Poczekaj, tylko ja sobie zaznaczę. I teraz tak, wciskasz przycisk M, od razu widzowie wiedzą, jak to. Wciskasz przycisk M, waypoint i na przykład i na off.
No, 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 a waypoint, no. <clears throat> Mogę go usunąć.
No to se usuń, ja nie.
A jakim cudem?
Chińskim.
Add nie, back, nie.
Remove.
Remove.
A wiesz, że mi się wszystkie osiągnięcia skasowały? Jakie durne.
Już nie mam.
Ale to jest durne, ale to jest przy przenoszeniu save'ów.
No dobra, no to idę. Co ci się usunęło?
No, osiągnięcia.
Dam, dam, dam.
Ej, kranik mi się skończył! Jakie durne.
Hehehe.
A słuchajcie, jeszcze w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taką fajną rzecz,
Cześć, pajączek. Ła, pajączek mnie bije. Wow, jaka impreza, ja stąd uciekam.
jak elektryczny jetpack. O kurczę, skraszowało. Dobra. To w takim razie za chwilę się zobaczymy, drodzy widzowie.